Fajnie było, Fineaszu. Co będziecie robić jutro?
Cóż, znasz to powiedzenie. Carpe diem.
Że co, proszę?
Carpe diem to po łacinie chwytaj dzień.
Można też powiedzieć, że chwytaj dzień to po łacinie carpe diem.
Tak, jak najbardziej.
Mamy nadzieję, że odcinek ten do wszelkich działań was pobudził. Chcielibyśmy wam powiedzieć coś, ale nie chcemy długo nudzić, bo przecież każdy z nas to wie, choć to frazesem starym jest. Każdy zwyczajny dzień niezwykły może być. Nie musisz budować kolejki górskiej, po prostu spraw, by te wszystkie letnie dni były cudne. I tak spędzaj je, by nie były nudne, bo zdziwisz mocno się, kiedy życie minie. Korzystaj z życia, chwytaj dzień, po prostu carpe diem.
Dobra, ludzie, było fantastycznie, ale chciałbym coś przećwiczyć.
Panie i panowie, światowej sławy choreograf Kenny Ortega.
Dzięki, Fineaszu. Słuchajcie wszyscy, w ostatnim chórku wyprostujcie ramiona. O tak, dobrze. Oba ramiona prosto. W porządku i dać z siebie wszystko. 5, 6, 7, 8!
Nie musisz budować kolejki górskiej, po prostu spraw, by te wszystkie letnie dni były cudne. I tak spędzaj je, by nie były nudne, bo zdziwisz mocno się, kiedy życie minie. Korzystaj z życia, chwytaj dzień, po prostu carpe diem. Ciesz się życiem, chwytaj dzień, zawsze carpe diem. Ciesz się życiem, chwytaj dzień, zawsze carpe diem. Ciesz się życiem, chwytaj dzień, carpe diem.